Często pytacie się mnie: Ania, co robisz, że codziennie się wysypiasz? Nie mam pojęcia, nie nazywam się Ania, jestem Magda i chodzę na biolchem w Konopie w Katowicach.
Długo zastanawialiśmy się, jak najlepiej pokazać innym, dlaczego warto pójść na biolchem. Stwierdziliśmy, że najlepiej będzie się zapytać uczniów w naszej szkole, co sądzą o swoim profilu.
E, przepraszam bardzo, e, dlaczego warto pójść na biolchem do Konopy?
Od dwóch lat chodzę, jestem częścią społeczności fascynującej się biologią oraz chemią, wraz z którą wbrew pozorom nie wkuwamy tylko nudnej teorii. Na naszych lekcjach mamy możliwość doświadczenia tych dwóch przedmiotów. Na lekcjach chemii mamy laboratoria, na których przeprowadzamy doświadczenia wykazujące nam właściwości danych związków, o których aktualnie się uczymy. Na biologii mamy możliwość stosowania mikroskopów, pod którymi oglądamy różnego rodzaju preparaty. Mamy również możliwość hodowania roślin i zwierząt w naszej sali biologicznej. I to nie wszystko. Bardzo często również wychodzimy na różnego rodzaju warsztaty okołomedyczne o farmacji czy ekologii. A to tylko część zalet, jakie posiada nasz profil w Konopie.
Dziękuję bardzo za odpowiedź.
Jestem biolchemem, to oczywiste, że wszędzie widzę chemię organiczną.
Jestem biolchemem, to oczywiste, że nie potrafię najprostszych obliczeń matematycznych.
Jestem biolchemem, to oczywiste, że nie mogę już spojrzeć na rośliny tak samo.
Jestem biolchemem, to oczywiste, że mam tak często laborki, że trzymam fartuch w mojej szafce.
Jestem biolchemem, to oczywiste, że mam w torebce niepotrzebne książki.
Jestem biolchemem, to oczywiste, że w każdej wolnej chwili robię zadania z biologii.